Się trudno było połapać, że jeżeli ja im oddam moją broń, co mam, to oni mnie puszczą wolno. Oni się uważali, że już, prawda, ja się mam im podporządkować. Przegoniłem to towarzystwo, powiedziałem, że jeszcze raz, żeby złożyli broń, bo nie, to zaczniemy strzelać. No prędko się wycofali, ale za 2 godziny znowuż przyszli. Jeszcze większa delegacja, czy nie. Jeżeli chcę tu zostać, to sobie mogę zostać, ale oni nie będą przeszkadzali nam, nie będą do nas, bo to i z broni maszynowej z tej wsi strzelali bardzo nieudolnie zresztą, że jeżeli oni mi pozwolą zabrać jakieś puszki, które takie blaszane pudełka większe, które były bardzo podobne do puszek ze słoniną jakąś taką peklowaną. I to z wozów albo i niektórych z plecaków żołnierze się pozbywali takich rozmaitych, że to powrzucali do rzeczki, do tej wyżej. No to ci Ukraińcy to tam jakoś zauważyli, że oni sobie, jak ja pozwolę im bez strzelaniny zabrać te puszki, no to oni mi nic nie zrobią. No, i to były takie układy, że wreszcie oni, ja się zgodziłem, oni się zgodzili. Nie z tym, że ja sam byłem zaciekawiony, co to jest. Dokładnie się nie przyjrzałem, ale rzeczywiście to były takie puszki. Zresztą, prawda, obawiałem się cokolwiek wziąć i otworzyć, tym bardziej, bo w podobnych puszkach to były gazy bojowe, które przecież, w które byliśmy też wyposażeni w wojsku. Poza maskami wojsko miało też i na wszelki wypadek gazy bojowe. To ja nie ruszałem, a oni sobie coś tam powyciągali i coś tam sobie do tej wsi zabrali. <clears throat> No, mówiłem już o tych drobnych oddziałkach, o tej swojej wzmocnieniu przez tą sekcję konną i dalej maszerowaliśmy w kierunku tego Szacka, żeby dogonić moją kompanię i tą grupę SGO.
Po drodze to były takie, przede wszystkim była po prostu piękna, upalna pogoda. Rosjanie nas tam, nie pamiętam już w jakiejś miejscowości, ale to zaatakowali z wysokości około 50 do 100 metrów, także prawie lotem koszącym, całą grupę samolotów myśliwskich rosyjskich. Przy czym to była straszna zbieranina tych samolotów, bo to były i takie temponose, takie rata rosyjskie myśliwce, były te kukuruźniki podwójne i to było kilkadziesiąt tych samolotów, które utworzyły taki krąg na skraju takiej wioski jakiejś i ostrzeliwali tą naszą grupę, znaczy w sensie grupę wojska już większą, jedna czy dwie kompanie tam szły więcej. No skończyło się na obopólnej strzelaninie, ale jak już naprawdę Polacy trochę zaczęli się odgryzać, no to te rosyjskie samoloty odleciały. Kontynuując tą swoją wędrówkę, zbliżyłem się do takiej stacyjki Krymno, nazywało się Krymno.
Pauza, pauza, pauza. Dobra, poprosimy dalej.
To oczywiście o tej nazwie, że to Krymno, to się dowiedziałem już po zajęciu tej stacyjki. Ale zbliżając się do takiej jakby większej polany, zobaczyłem, znaczy najpierw usłyszałem tam gęstą strzelaninę z broni ręcznej, maszynowej i karabinowej. No i tam rozpoznałem, że za niskim takim rodzajem baraku, jak gdyby, takim tam ceglano-gliniasto jakimś, bo to po tych odpryskach później żeśmy widzieli, grupa, tak około 40-50 ludzi. Za tym później w tamtym w lesie jakaś druga, większa grupa jeszcze strzelała. Na torze kolejowym stały lokomotywa zwykła parowa i dwie lory, to takie otwarte wagony.
Tak lokomotywą tam w stronę tego lasku, a za tego baraku ta grupa, o której mówiłem, prowadziła dosyć intensywny ogień. Dalej, znaczy plecami oni do mnie i oni gdzieś tam strzelali na skraj końcowy tej polany. No, przez lornetkę przyjrzałem się, to była grupa taka mieszana, bo byli i Rosjanie w rosyjskich mundurach, te takie mieli czapki spiczaste, niektórzy, większość furażerki, ale dużo było też uzbrojonych, strzelających czerwone opaski. Mieli tylko czerwone opaski. I no to taka grupa dywersyjno-wojskowa. Była już, prawda, poza, ja zostałem jak gdyby okrążony. No, tam. No ale ponieważ miałem tych kilkudziesięciu żołnierzy plus moje wojsko, moja kawaleria, czyli tych sześciu <coughs> ułanów, którzy mieli ciekawy karabin maszynowy, bo wymontowany z losia polskiego, z samolotu bombowego. Samolot, na który liczyliśmy, że wylecimy samolotem, ale niestety nie było benzyny, nie chciał wystartować na tej takiej benzynie samochodowej, więc w rezultacie został spalony, a ci ułani mieli wymontowany taki karabinek. Ale to bardzo szybko strzelny. No więc, jak, prawda, przygotowałem ludzi, tą grupkę ludzi na takich stanowiskach bojowych, tam za sosnami, za drzewami gdzieś, żeśmy i na mój sygnał żeśmy dosyć silny taki ogień utworzyli po tych dywersantach. No to tam popłoch był oczywiście, bo oni dostali od tyłu ogień. Od razu na te lory, na te wagony widziałem, jak rannych tam wciągali, rzucali na ten lód i szybko ten parowóz pojechał w las. No jak to ucichło, ostrożnie obejrzeliśmy ten budynek. Dopiero wtedy zobaczyłem tam te napisy Krymno. No i ta salę biletową taką, to była jedna taka Wielka izba, gdzie w końcu była jakaś taka zakratowana tam mała kasa, a w tej wielkiej izbie na środku stał stół. No ale stół takiej wielkości stołu ping-pongowego, to było jedyny chyba mebel, no pod lawy były tam jeszcze z boku. To były jedyne meble dla podróżnych tych. Na tym stole, tam saperzy dookoła, prawda, mnie ubezpieczali i tam.